Z wiekiem nasz metabolizm ma tendencję do spowalniania. Dlatego ważne jest, aby znaleźć sposoby wspierania i dbania o nasze ciała. Jednym z najważniejszych czynników, które przyczyniają się do naszego dobrego samopoczucia, jest odżywianie. Dlatego w tym filmie zebraliśmy listę produktów spożywczych, które są wysoce zalecane dla każdego. Nawet jeśli jesteś młodszy, ważne jest, aby włączyć te pokarmy do swojej diety, aby zachować zdrowie na dłuższą metę. Koniecznie obejrzyj ten film do końca, ponieważ zawiera on ważne informacje. Mamy nadzieję, że ten film okaże się pomocny. Zaczynajmy więc. A jeśli nie chcesz przegapić żadnego z naszych nowych filmów, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknij dzwonek powiadomień. Tak więc pokarmem numer jeden, który jest niezbędny w diecie, są buraki. Muszę powiedzieć, że buraki są jednym z najzdrowszych warzyw, które znajdują się na półkach naszych sklepów. A do tego wszystkiego buraki są niedrogie. Dlaczego więc są tak przydatne? Po pierwsze, zawierają dużo błonnika. Zdrowa osoba dorosła powinna spożywać trzydzieści gramów błonnika dziennie, a większość z nas nie osiąga tego standardu. Błonnik jest zdrowy i pomaga naszemu układowi pokarmowemu oraz wzmacnia naczynia krwionośne. Poprawia profil cholesterolu i ogólnie jest bardzo przydatny. Również w burakach jest dużo kwasu foliowego, manganu, magnezu, żelaza i potasu. Witaminy C, A i B sześć, a także wiele innych substancji, takich jak betaina. Oprócz poprawy pracy naszego układu pokarmowego, udowodniono również, że buraki obniżają ciśnienie krwi. Problem, z którym wielu z nas boryka się wraz z wiekiem. Nie jest konieczne spożywanie dużej ilości buraków. trzydzieści gramów dziennie w zupełności wystarczy, aby uzyskać zauważalny, pozytywny efekt. Następną pozycją są rośliny krzyżowe. Należą do nich biała kapusta, brukselka, brokuły, rukola, szpinak, rzepa, rzodkiewka, kalafior, jarmuż i tak dalej. Muszę powiedzieć, że rośliny krzyżowe cieszą się w ostatnich latach dużym zainteresowaniem badaczy. Mają one bardzo przydatne i interesujące właściwości dla naszego organizmu. Na przykład zauważono, że rośliny krzyżowe zapobiegają rakowi, a mistrzem są właśnie brokuły. Kilka substancji, które są w nich zawarte, może zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka. Co więcej, osobne badanie wykazało nawet, że spożywanie dużych ilości brokułów, w tym badaniu było to jeden i osiem dziesiątych kilograma dziennie, było porównywalne w skutkach, w niektórych przypadkach, z efektami chemioterapii. Ale tutaj oczywiście należy poczynić ważne zastrzeżenie. Pod żadnym pozorem nie należy jeść takiej ilości brokułów w domu. Były to eksperymenty pod nadzorem profesjonalistów. Dla nas, w normalnych warunkach, wystarczy jeść sto do dwieście gramów roślin krzyżowych każdego dnia i da to bardzo dobry, pozytywny efekt.
W roślinach krzyżowych jest również dużo błonnika, którego często nie dostajemy, a który jest bardzo przydatny. Mają wiele witamin, takich jak witamina C czy witamina K, o których rzadko się mówi. Jest to jednak bardzo ważna witamina, którą można znaleźć w zielonych warzywach. Jest tam również wiele witamin z grupy B, szczególnie dużo w warzywach liściastych. Kolejną pozycją są suszone śliwki. Od dzieciństwa śliwki kojarzą się nam z działaniem przeczyszczającym i trzeba przyznać, że rzeczywiście tak jest. Ale biorąc pod uwagę ten fakt, oczywiście nie jest konieczne codzienne opychanie się śliwkami. Kilka badań wykazało, że wystarczy zjeść tylko dwie suszone śliwki dziennie, aby uzyskać z nich znaczące korzyści. Zauważono więc, że zaledwie dwie suszone śliwki dziennie przyczyniają się, przyczyniają się do rozwoju bardzo pożytecznej mikroflory w naszych jelitach. Ponadto oczywiście śliwki normalizują stolce. Zawierają również wiele witamin i przeciwutleniaczy. Jeśli chodzi o kalorie, oczywiście nie powinniśmy się nimi przejadać, więc będą tylko korzyści. Kolejnym punktem są ryby. Oczywiście należy preferować świeże ryby i nie należy zadzierać z ich puszkowanymi przedstawicielami. Oznacza to, że świeży łosoś jest znacznie lepszy niż solony śledź lub tuńczyk w puszce. Ogólnie zaleca się spożywanie co najmniej dwóch porcji ryb tygodniowo. Każda porcja to sto gramów. Oznacza to, że należy spożywać co najmniej dwieście gramów ryb tygodniowo. Przeprowadzono duże badanie, w którym badani zostali podzieleni na kilka grup. Pierwsza grupa jadła dużo czerwonego mięsa, wołowiny i wieprzowiny. Druga grupa jadła głównie białe mięso, drób, były to kurczak i indyk. Trzecia grupa jadła głównie ryby. Tak więc trzy główne źródła białka zwierzęcego to czerwone mięso, białe mięso i ryby. Badanie miało bardzo dużą skalę. Obejmowało kilkadziesiąt tysięcy osób i trwało bardzo długo. I co się okazało? Najniższa oczekiwana długość życia była w grupie, w której ludzie jedli czerwone mięso. Ci, którzy jedli białe mięso, żyli dłużej, ale najdłuższa oczekiwana długość życia była w grupie, w której ludzie jedli głównie ryby. Ryby są więc najzdrowszym źródłem białka. Są również bogate w fosfor. Ponadto w tłustych odmianach ryb morskich znajduje się wiele cennych kwasów omega trzy i kilka innych, niezwykle ważnych pierwiastków. Konieczne jest więc włączenie ryb do swojej diety. Kolejną pozycją są orzechy. Mimo że orzechy są dość ciężkim pokarmem dla naszych żołądków, to jednak powinny znaleźć się w naszej diecie. Tylko nie w bardzo dużych ilościach. Kilka orzechów dziennie w zupełności wystarczy.
Chodzi jednak o to, że nie można ignorować korzyści, jakie nam przynoszą. Faktem jest, że orzechy są po prostu skarbnicą przydatnych substancji. Należą do nich omega trzy, błonnik, białko i kilka witamin. Zwłaszcza witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak E i A. Oraz niezwykle przydatne minerały, takie jak magnez, który jest tak niezbędny dla naszego serca i naczyń krwionośnych. Orzechy występują w wielu formach. Należą do nich migdały, orzechy laskowe, pistacje i tak dalej. Osobiście moim faworytem są orzechy włoskie. I muszę powiedzieć, że w kwestii odporności na starzenie się ten produkt jest niezastąpiony. Kolejnym punktem są produkty mleczne. Dorośli powinni codziennie przyjmować tysiąc miligramów wapnia, a po sześćdziesiątym roku życia należy przyjmować już tysiąc dwieście miligramów wapnia dziennie, a większość z nas nie przyjmuje go wystarczająco dużo. Ponieważ wszyscy słyszeliśmy o procesie wypłukiwania wapnia z organizmu i rozwoju osteoporozy, kruchości naszych kości. Suplementy wapnia zaczynają być zalecane wraz z wiekiem, ponieważ większość z nas nie ma wystarczającej ilości wapnia. Ale najlepiej jest pozyskać wapń z naturalnych źródeł. I tutaj na ratunek przychodzą produkty mleczne. Przede wszystkim jest to oczywiście ser, ale także jogurt, kefir i tak dalej. Trzeba jednak powiedzieć, że kwestia jakości jest w tym przypadku bardzo aktualna. Ponieważ jeśli kupujemy jogurt lub kefir w sklepie, w supermarkecie, bardzo często natkniemy się na produkty bardzo przeciętnej jakości. Na przykład bardzo często do jogurtów dodawana jest skrobia. Co ta skrobia robi w jogurcie? To wcale nie jest jasne. Czy pochodzi z kukurydzy, czy z czegoś innego? Weź butelkę jogurtu i spójrz na skład na etykiecie. Czasami jest tam napisane skrobia. Niesamowite. Bardzo łatwo jest wyjaśnić tę sztuczkę producentów. Skrobia jest dodawana jako naturalny środek zagęszczający, aby stworzyć gęstą konsystencję i poprawić smak. Ma to jednak niewiele wspólnego z prawdziwym, zdrowym kefirem, który powinien być bogaty w cenne bifidobakterie. Najlepiej więc produkować kefir lub jogurt w domu. Nie jest to trudne do zrobienia. Kupuje się specjalny starter, który przechowuje się w zamrażarce. Zgodnie z przepisem jest on warzony w mleku i otrzymujemy wysokiej jakości produkt z pożytecznymi bifidobakteriami. Jeśli więc dodasz te produkty do swojej codziennej diety, bardzo szybko poczujesz wigor i siłę. Przy okazji napisz w komentarzach, jakie inne produkty uważasz za dobre dla naszego organizmu. Podzielcie się, będzie ciekawie.
A teraz gorąco polecam obejrzenie kolejnego filmu. Mówię tam o najbardziej niezdrowej żywności. Link do filmu właśnie pojawił się na ekranie. Zostawiłem go też w opisie i przypiąłem go w górnym komentarzu. Koniecznie obejrzyj, to bardzo ważna informacja. Jeśli podobał Ci się ten film, naciśnij przycisk like i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w filmie o najbardziej niezdrowej żywności. Trzymaj się!